Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym materiale z Warzone Pacific na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj niesamowicie ciekawy materiał. Gdy tylko zobaczyłem właśnie to, o czym zaraz Wam powiem, to zafascynowałem się tym, zacząłem szukać, zacząłem głębić ten temat i jest naprawdę ciekawie. Dzisiaj o tajnej funkcji antycheata Ricochet, o funkcji, która dosłownie gra w kotka i myszkę z cheaterami i w teorii faktycznie jest to fajna sprawa. Natomiast jak się temu przyjrzymy z drugiej strony, otwiera to też bardzo duże pole do dyskusji w kwestii tak zwanego handicapa w grze. O co dokładnie chodzi? Bądźcie pewni, moi drodzy, że ten materiał obejrzycie dosłownie do końca, żebyście wszystko zrozumieli. Ja będę bardzo wdzięczny już teraz za zostawienie łapki w górę. To pomoże rozwinąć się mojemu kanałowi, to doceni moją pracę, także bardzo Ci dziękuję. No i zachęcam do subskrypcji tego kanału, jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkim ze świata Call of Duty Warzone Pacific i nie tylko. A teraz, moi drodzy, cofnijmy się troszkę do tyłu, bo gdy wychodził antycheat Ricochet, jak dobrze pamiętamy, na początku został on odpalony jedynie w obszarze Azji, w rejonie Azji, następnie była to Ameryka, później zawitało to w końcu do Europy. Jak działa Ricochet, o tym wspominałem już wielokrotnie, więc nie będę się powtarzał. Natomiast jak też na wstępie mówiłem, no Ricochet idealnie nie działa, bo cheaterzy dalej są, natomiast jest ich według mnie zdecydowanie mniej, więc to jest na plus, a ja też przestrzegałem gdzieś tam wielokrotnie, że no raczej niemożliwe jest to, żeby cheaterów zupełnie nie było. Natomiast dzięki ostatnim nagraniom, dzięki ostatnim przypadkom, wydaje się, że została odkryta tajna funkcja antycheata. Funkcja, która, tak jak na wstępie wspominałem, dosłownie gra w kotka i myszkę z cheaterami. Zobaczcie więc, o co dokładnie chodzi. Na razie puszczę wam oryginalny klip od Joe i to, co spotkało Joe, i powiem wam tylko tyle, żebyście zwrócili uwagę w szczególności na pasek zdrowia Joe w momencie, gdy jest ostrzeliwywany przez przeciwnika.
I won't forget this.
Whoa, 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 wait. That guy's cheating. Yo, this guy's cheating.
I'm here to stay.
He's cheating. He hit me like 50 times and my health didn't go down. Cheaters are, that is proof. The cheaters are getting silent aim.
Bardzo ciekawe, nie? Bardzo ciekawe. Od razu ucinam jakieś spekulacje, że ktoś powie, że Joe ma cheaty i nie dostaje damage'a. Nawet nie chce mi się wyjaśnić, dlaczego nie i dlaczego na 100% nie, ale po prostu nie. Musicie zaufać. Natomiast no, Joe od razu zauważył, że coś jest nie tak. To jakby sprawa była jasna. Dostał kilkukrotnie z broni, nie wiadomo w które części tułowia, ale na pewno nie w takowe i nie przez żadną przeszkodę, żeby otrzymać tak mało damage'a. To niejako od razu zapaliło mu lampkę w głowie, że no po prostu ma do czynienia z cheaterem, bo kilka dosłownie godzin wcześniej przed tym nagraniem wyciekło to nagranie. Tylko że, znaczy wyciekło, pojawiło się w sieci to nagranie z tym razem perspektywy cheatera. To też wam w oryginale zaraz puszczę, bo jest to nie dość, że też śmieszne oglądać, jak się frustruje cheater, że mu cheaty nie działają, a po drugie też pokazuje dosłownie ten sam model, ten sam system, który polega na tym, że pociski rejestrowane są na ekranie cheatera, ale nie są rejestrowane przez serwer, przez co przeciwnik, który ten damage powinien dostawać, nie dostaje albo dostaje go zdecydowanie, zdecydowanie mniej niż powinien. Także teraz to drugie nagranie zdecydowanie śmieszniejsze. Swoją drogą, jakim trzeba być prawiczkiem, żeby frustrować się na to, że nie działają cheaty w grze.
Bro, like, this shit is wild, bro. Look at that, bro. How? It might just be the gun. Look, there's no way, bro. How does it take that many bullets to kill somebody? What did they just do to this game with that little update?
People left and none of them want to show their face.
5 left.
Got a loadout.
The aimbot just fucking broke again, man. Bro.
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
I can't even aim. Look. Look.
Pay attention, you'll be out there soon. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering.
It moves, but it doesn't.
And if you find something to throw, feel free to give them that as well.
Także jak widzicie, mamy dwie perspektywy. Perspektywę cheatera i perspektywę czystego gracza, który też doświadczył tego w zasadzie na sobie. Skłania to nas do jednego wniosku, że istnieje coś takiego w grze, co polega na tym, że jeżeli gra zarejestruje konto gracza, który, i tutaj nie mamy żadnych informacji w jaki sposób, ale jeżeli zarejestruje jakieś podejrzanie wysokie procenty headshotów, podejrzanie wysoką precyzję w jakiejś części tułowia, podejrzanie szybkie zdobywanie fragów, podejrzanie zbyt precyzyjne strzelanie na jakichś dystansach, wówczas na takowe konto nakładane zostaje przed banem właśnie to, co zaobserwowaliśmy, czyli nierejestrowanie pocisków, gdzieś tam lokowanie przypadkowo aima na jakichś innych obiektach niż na modelu postaci. Generalnie anty-cheat tak jakby bawi się z cheaterem, glitchując po prostu software z cheatami. Wygląda to oczywiście śmiesznie i fajnie, że cheaterzy cierpią, dodatkowo nie zdobywają fragów na normalnych, czystych graczach, więc frustracja u nich właśnie, jak tutaj widzieliśmy na tym jednym nagraniu, no rośnie, rośnie. Fajnie się to po prostu ogląda, że takie kanalie po prostu wydając pieniądze jeszcze się dodatkowo frustrują. Natomiast od razu, gdy to zobaczyłem, doszedłem do wniosku, że cholera jasna, tu może być dosłownie drugie dno, o którym my nie chcemy wiedzieć, o którym no, nigdy się nie dowiemy zapewne, ale pewne teorie możemy tutaj wysnuć. Ja od razu mówię, że nie chcę tutaj zapewniać was, że coś takiego w grze istnieje, natomiast na pewno każdy z was, jeżeli gra regularnie, potwierdzi mi, że wielokrotnie zdarzało się tak, że przegrywaliście w absurdalnie dziwny sposób pojedynki. Typu wywaliliście wszystko po klatce, koleś wam wszystko po nogach, a i tak pojedynek przegrywaliście.
No właśnie, ja tutaj dochodzę do takich wniosków, że jeżeli twórcy gry są w stanie zaimplementować do gry coś takiego, co się dzieje teraz z tymi cheaterami, że te pociski zadają mniejszy damage, że w ogóle nie są rejestrowane te pociski na postaciach i tak dalej, i tak dalej, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby niejako manipulować też w niektórych pojedynkach normalnych graczy tymi statystykami damage'a i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie wiem, jak byśmy to mieli sprawdzić, nie wiem, jak byśmy to mieli potwierdzić na 100%, natomiast to jest to, do czego się odnoszę. No ja wielokrotnie codziennie grając, no dobra, może nie wielokrotnie codziennie grając, ale wielokrotnie miałem już sytuację, że serio, i teraz nie wiemy, czy to jest wina killcama, który jest zlagowany i źle wyświetla, czy o co tutaj chodzi, ale koleś strzela mi po nogach, zaczął strzelać później, ja mu strzelam celnie w górne części tułowia i ja przegrywam ten pojedynek, mając dokładnie tą samą broń, albo nawet lepszą broń. Na pewno podpiszecie się pod tym, co teraz mówię. No i ja właśnie dochodzę do takiego tutaj wniosku, że cholera jasna, no tutaj może być coś takiego, co jest chociażby znane z Fify, gdzie ci gorsi gracze albo gracze, którzy ewidentnie nie spędzają tyle czasu przy grze albo są skłonni do częstego porzucania gry na długie okresy czasu, w niektórych sytuacjach są po prostu wspierani przez grę właśnie poprzez takie podniesienie statystyk w danym pojedynku, w danej chwili, albo gdzieś tam, no wiecie o co chodzi. No, czuję się teraz jak jakiś antyszczepionkowiec i foliarz, ale cholera jasna, no w grach online takie rzeczy istnieją. Grałem bardzo długo w FIFA, jeżeli są tutaj starzy widzowie, to doskonale wiedzą, o czym mówię. No i naprawdę bym się nie zdziwił, gdyby coś takiego było również zaimplementowane w Call of Duty. Ja tutaj nie mówię, że tak jest, ja nie mówię, że tak nie jest, ale ja po prostu się zastanawiam, czy tak przypadkiem nie jest, skoro mamy niejako potwierdzenie, że taki sam tak naprawdę system istnieje, tylko skierowany jest no, w tych, w których fajnie, że jest skierowany, czyli w cheaterów. Warto też zaznaczyć, wspominałem o tym, że nie wiemy, czy to zlagowany killcam, bo tick rate serwerów, na których gramy, no jest niski, bo Warzone gra, w sensie działa na serwerach o tick rate 20 do 24 według danych True Game Data. Jest to tick rate niski jak na gry FPS. Chodzi o to, że informacja na naszym ekranie update'uje się 20 razy na sekundę, czy tam 24 razy na sekundę. Mierzone jest to w hercach. Ja oczywiście nie mam tutaj wiedzy informatycznej, jakiejś technicznej, żeby bardziej rozwinąć ten wątek. Natomiast no, dla porównania inne gry FPS tego tick rate'a Mają zdecydowanie więcej na serwerach. Są to tak naprawdę nawet 3 razy wyższe wartości tick rate'a serwerów. Oczywiście są to w większości gry, w których po mapie biega 10, 15, 20 graczy maksymalnie, a nie 150 jak w Warzone. Natomiast no, ten tick rate też tutaj na pewno coś od siebie dodaje i też wielokrotnie powoduje, że coś wygląda po prostu sus, bo ten tick rate jest niski i serwer nie do końca rejestruje to, co rejestrować powinien. Tyle, moi drodzy, co chciałem powiedzieć. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Mega ciekawa sprawa, mega ciekawa sprawa. Ciekaw jestem w takim wypadku na feedback z waszej strony. Tak jak mówię, ja nie chcę tutaj zapewniać was o tym, że to działa, że to nie działa, natomiast ewidentnie, w sensie mam tutaj na myśli normalne pojedynki, a nie cheaterów. Natomiast no, w kwestii cheaterów mamy tutaj potwierdzenie z dwóch perspektyw, więc nawet nie ma co gdybać. To istnieje, to istnieje i fajnie, niech te kanalie, niech te prawiczki cierpią i oby tych cheaterów było jak najmniej, oby to życie cheaterom było jak najbardziej uprzykrzane. Niech po prostu cierpią. Niech cierpią. Niech cierpią, moi drodzy. Tyle ode mnie na dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał wam się spodobał i chcecie mi pomóc. Zostawcie subskrypcję i wbijajcie na Twitcha, gdzie codziennie męczę się z cheaterami w Warzone. Tyle ode mnie, mówi Goldzor. Na razie.